Ja chciałem zapytać, co pan uważa za najcenniejszą rzecz w swojej kole- kolekcji? Może jest parę takich.
No jest parę, parę. Ja tutaj miałem wielki problem, co mam przywieźć do studia. Bardzo sobie cenię czwórki Presley, tak zwanych extended play, prawda? Które były cztery nagrania lub sześć. Kid Galahad, Jailhouse Rock pięć na przykład było nagrań. Mam to oryginalne.
Ile czasu pan poświęcił tej swojej kolekcji?
No, można powiedzieć, że ja nie ma dnia, żebym o tym nie myślał lub, lub czegoś tam nie wyjął. Czegoś tam nie wyjął, czyli jakiegoś katalogu, jakiejś płyty, nie popatrzył i tak dalej, i tak dalej. Bo w tej chwili to już jestem na etapie, gdzie mam absolutnie amerykańską dyskografię łącznie z promo. Płyty kompaktowe też oczywiście. Na przykład ta jest bardzo rzadka, My Happiness, bardzo rzadka. To jest jeden utwór tylko na tym kompakcie. Promo, promo egzemplarz, not for sale. Ale na przykład That's the Way It Is bardzo znany kompakt, który wyszedł też w pozłacanej wersji z, z innym metodą od, od wyjmowania.
Tak, bo podnosi się płyta.
Podnosi się, to jest dwudziestoczterokaratowe złoto. To znaczy nie, ona nie jest warta przez dwudziestoczterokaratowe złoto, bo są mikrony, tylko powie, po, powlecz, powlekane. Ja cały czas myślę, żeby jeszcze to dorwać, żeby jeszcze to, żeby z Japonii coś dorwać. Tylko że na przykład nie zbieram tego na zasadzie, jak wielu Amerykańców zbiera, że ile wlezie, tyle kupuje. I taka babka ma dwadzieścia wersji Potlaka, sławnego z Kiss Me Quick Long Playa, i, a ona nie umie zanucić utworów na przykład z Harum Scarum, bardzo trudny long play, czy z jakichś filmowych, prawda, z takich, gdzie nie cieszył się popularnością, nie ma, jest zielona, a ona ma.
Owszem. A propos filmowej piosenki, jak to jest z filmami? Oczywiście ma pan wszystkie jego filmy.
Tak, tak, tak. Znaczy część mam oryginalnych w N T S C, amerykańskim systemie, część mam przegrane z laserowych płyt z Belgii, z Holandii mi kolekcjonerzy Presleya przegrywali, czyli pierwsze kopie.
I, ale filmy pan ogląda? Wraca pan do nich?
To znaczy więk-, większość tych filmów, jak już byłem nawet w Stanach, w tym czasie jeszcze wszystkich oczywiście nie byłem, nie, nie oglądałem, bo ja o, o, oglądałem filmy typu Love Me Tender czy Jailhouse Rock będąc w wojsku, sześćdziesiąty piąty chyba rok, puścili to.
Bo to jest taka rozrywka, umówmy się.
To później po prostu te filmy były dwa tylko w, Polo, w kinie Polonia, dobrze mówię, były dwa, bo ja byłem.
Tak, w Iluzjonie.
Też takie właśnie, tam chyba Spin Out były słabe filmy. Ale ogólnie jak oglądałem masę tych filmów, to wręcz byłem nieraz zażenowany, bo ja tutaj z kolorami łaknący tych filmów Elvisa w tym czasie, kiedy Rolling Stonesi tu przyjeżdżali, sześćdziesiąty siódmy rok, czy wcześniej, tego nie było. Myślałem, że jak zobaczę ten film, a tam się okazuje dłużyzny, nudne dłużyzny, pod pretekstem tego, że one się zakochały w nim, a on nie kochał jej, to on zaśpiewał jej piosenkę nad basenem i później widzę, nawet playback nie pasował. W konkretnie filmie Girl Happy nie pasuje playback. Ci Bing, Binga Crosby'ego syn tam, Gary Crosby występuje. To tam na tej gitarze nie do rytmu bierze, rusza tą ręką, prawda, aż to razi, prawda? Na tej zasadzie. Ale filmy generalnie są nudne Presleya.
Pan jest, pan jest niebezpieczny, <laughs> panie Adamie.
Za wyjątkiem takich dzieł jak King Creole, uważam i treść jest dobra, no ale King Creola robił ten sam reżyser, który robił Casablankę.
Panie Adamie, e, chciałem zapytać, a jak rodzina znosi y, pana pasję?
To znaczy w tym okresie jeszcze, jeszcze jak mieszkałem z rodzicami, to tam może troszeczkę za głośno grałem.
Czy ona jest wciągnięta w to?
Miałem taką werandkę sławną, w Otwocku przychodzili koledzy i się słuchało tego Billa Haleya, Elvisa Presleya. Mówię tak ogólnie, bo przecież nie słuchałem w koło Presleya. No. Panowie rozumiecie mnie, ale czasami, ale w większości Presleya słuchałem, można powiedzieć.
Tak.
No to ta rodzina nieraz, może tata z mamą był nie bardzo zadowolony, ale się cieszył, bo mnie raczej nie ciągnęło na miasto. A teraz w tej chwili moja żona to można powiedzieć, że, że między wierszami tak, bo nawet żonie też, którą poznałem, to pierwsze co było, drugie zdanie to już, że ja mam kolekcję płyt i w ogóle lubię i tam zanuciłem i It's Now or Never, prawda, i tak dalej, Love Me Tender, co żeśmy słyszeli we fragmentach, prawda?
A podrywał pan na płyty?
I ale czy ja, gdyby coś innego nie zadecydowało, to chyba by płyty by nie pomogły.
Ale nie, nie odpowiedział mi pan w, w sumie na pytanie, jak w tej chwili żona, y, dzieci, jak...
W tej chwili żona to po prostu ona, jak puszczam Presleya, ją zawołam z kuchni, bo ona bez przerwy coś ma do roboty, nie usiedzi, to siądzie, bo tak fajne i tak dalej. Ale czy ona mówi to szczerze? Raczej tak, no bo jak tańczy, to widzę, że się nie myli i raczej słyszy, co ten Presley śpiewa, prawda? A, dzie a dzieci, jeśli chodzi o córkę, która tu jest na widowni, to ona właśnie bardziej słucha takich rzeczy jak Dire Straits, Sting na koncerty. Czasami na Sylwestra powiedziała, tata, daj mi Goldena drugiego, bo to są takie roki. To ja byłem zdziwiony. Na Sylwestra chciała Goldena drugiego Presleya, prawda? Tam One Night i tak dalej, i tak dalej.
Ja troszkę się uczy przy panu jednak.
Ale generalnie raczej nie słucha sama.
Ja, Wojtku, bym się jednak nieśmiało upierał, żeby pan y, Adam nam zanucił coś, wymyśl jakiś utwór.
Zaśpiewał?
No bardzo bym to chciał usłyszeć.
Summer Kisses, Winter Tears.
O, to jest piękna rzecz, przerobiona tutaj.
No ja wiem.
Ta, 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 ta melodia była na filmie Flaming Star i wydali Amerykanie, mam tu ze sobą, tylko akurat nie tutaj, na czwórce, która jest na trzydzieści trzy obroty. Super rzadkość, tak zwane trzydzieści trzy compact R P M, prawda? Wszystkie kraje wydały na czterdzieści pięć, tak jako single. Ja mam na trzydzieści trzy i tam jest Summer Kisses, Winter Tears. Da, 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 da.
No brawa, brawa,
Piękna rzecz, piękna rzecz.
Brawo.
brawa, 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 brawa.
Da, da, da.
Ale to, co pan powiedział, że we wszystkim, co pan opowiada, słychać po prostu fachowość i pasję, prawda?
I właśnie na tym to polega.
Niesamowitą, no.
Bardzo panu dziękujemy serdecznie.
Ja jeszcze mam jedno pytanie.
Dziękuję bardzo.
Czy są jakieś rzeczy wymarzone przez pana, które pan wie, że istnieją, a chciałby pan je zdobyć?
Tak, tak. Znaczy ja już mam, ale chciałbym mieć więcej. Chciałbym <laughs> bardzo mieć jeszcze białą edycję z białą label Elvis Regresa, kubańską płytę.
Która była w sprzedaży.
Ja miałem sześć.
Ja, ja pięćdziesiąt wysłałem do Stanów. <laughs> Oczywiście w zamian, w zamian. Z tym, że niektóre były w fatalnym stanie, ale trzy idealnie, miałem idealnie prawie mint, jak to mówią Amerykanie, mint, idealna kopia, albo sale, czyli zapieczętowana i nawet reprodukcje tej płyty Regresa są w katalogach amerykańskich, ale bym chciał jeszcze i czerwoną, i białą oraz wydanie mono Elvis Golden czwarty Speedway i Speedway z Nancy Sinatrą, gdzie śpiewa, wydanie mono, ponieważ to był okres, kiedy oni przechodzili już na Living Stereo, na stereo całkowicie i mono, bo od czasu Elvis is Backa robili i to, i to. Robili i mono, i stereo. A od czasu właśnie jak Golden czwarty był Klębek, te tłoczenia jak były, to już wytłoczyli troszeczkę mono i zaczęli tylko stereo i monowersje są rzadkie.
Życzymy panu tego, żeby pan uzupełnił kolekcję tak bogatą i dziękujemy bardzo za to, że pan do nas przybył.
Dziękuję serdecznie. Dziękuję serdecznie.